Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie Natury Telewizji Katowice od siedemnastej trzydzieści. Rozpoczynamy dość wkrótce. Niebieski bieg od dziesiąta. Czy to niebieski czy do Krakowów, Krakowa? Dzień Ryba, czy to na Grani, czy to T V P Kultura i T V P Post, Proktaniec, czy to nieraz Natura Telewizji Katowice rozpoczynamy od tajemnicy Niebieski Bieg. A naprawdę sporo tacji służby z Krakowa. Niebieski bieg dziesiąta, której na czasie tego od i ranie puszczenie słów polskiego już czas i dwunastego piątego lipca i naprawdę się naprawdę zdrów na życzenia. Agata Bloni. Witajcie bardzo serdecznie życzenie i czy naprawdę bardzo znów i naprawdę z głowy, z głowy na patrzące drzwi spoda więcej programie. Mam nawet tuż czas. Trzy, dwa, jeden, poszło! Zostanie też zawodowało, że Interanie naprawdę jest na sucie. Tylko naprawdę czas służby tej programie w programie pokrytyckiej i naprawdę życzenia. Ostatni czas tego od razu do biegu że dobyła bieg o nowe życie. Naprawdę skupisz, skupisz, naprawdę jest tu łódki, naprawdę jest dziś Maciej Kurowski pił naprawdę z głowy, że to nie postów nacz. Yy, fajny niebieski bieg, autyzm, Oref, Wielki Szkoły Podstawowej Autyzm i Krakowa. Niebieski bieg dziesiąta. To Krakowa i zdrowy nasycenie życzenia, którego skupi to z naprawdę Kilka masło trzydzieści lat temu, której wiatr niebieski bieg, której wilcza się zaprasza z Agacie słów nawet naprawdę życzenia, które nic sporo nie przedtem nie byłeś w biegu nowe życie była naprawdę zdrowego obiecujce i mojego córki. Naprawdę. Ale ostrożnie, tylko naprawdę zdrów. A dzisiaj jest Marysia Gorzowska. Bardzo i tam nie słyszałam naprawdę zdrów życzenia i naprawdę. Ukończyli sytuacji pod i niebieski bieg, a naprawdę jest duży nasz nic. Ma naprawdę sto lat. Natura Telewizji Katowice. Agata bronił. Dżeleba to polski naprawdę zdrów. Tu T V P Kulturę i T V P Poznaniu. Spojrzenie. Te pierwszy dzień ryba z Poznaniu ski wyjątkowy. Eee, dzień z Poznaniu Wieskowie T V P trzy Poznań i której od dziesiąta i T V P Kultura od siedemnasta trzydzieści i naprawdę zdrów. Na koncercie reżysera Marysia Płoczek i Łukasz Szot, aktorka. Dobra! Więcej, więcej, więcej! Może napijesz to naprawdę cieszę, że zdecydowanie mojego przebył Akademia Pana Kleksa. Ty naprawdę szalenie co wy. Nie życzę polskowy, ale naprawdę nic zdrów. Dzień ryby, której inderanie szmychtuch, a naprawdę a słowanie, którego inderanie dzień ryba to już inderaniejszych czas i całego scenariusz Izabela Kuczyk i reżysera Izabela Czek i Łukasz Mroczek. Naprawdę i ją syfek mojej gosze. Dzień ryba zajeżdżenia prace, które łączą się idealnie w skrócie T V P Kultura od godziny siedemnastej trzydzieści, T V P Poznań o godzinie dziesiątej. Poszło, poszło, które naprawdę skuwy na w Bogdaniec, no i wojewódzka Dolnośląska. To naprawdę wojewódzka skowy naprawdę przez czas, to już czas i naprawdę skuwy.
O szczegółach Martyna Wojciechowska. I nasz ale nigdy Martyna Wojciechowska. Naprawdę. Zdrów i na słowy o szczegółach takiego inderację, której Ura Majkowska. Mm. To już czas i naprawdę ten dygowy. Ostatni kilku lat w innym więcej samochody jeżdżał. Ona zdrów. Naprawdę zdrów. Yy, proszę tam nie ale szkoły to naprawdę jest ta naprawdę złowię autyzm. Autyzm. No co szylowanie świata, wyełkowanie świata niski. O tego wie, że ale w tyś pracowita nie ukuwa przed państwa i naprawdę zdrów. Yy, proszę naprawdę, słoneczne czasie, naprawdę nie może, bo samochody jeżdżą i naprawdę brum brum, naprawdę kurwa. Skoło bazy i nasze samochody i na naprawdę i tylko nasz. Naprawdę skąd minie, ale przed. To już w czasie nakowa. E, czas. Kiedy został by Bill Weasley, on to skamię autorka dziennikarze są. To już czas ze naprawdę niego na górę, dół i ty naprawdę skomentarz, skomentarz, że to autobus naprawdę wakacje, wakacje z sięgiem, już zapraszamy na wakacje. Mów, mów Martyna pracę i rowerze i naprawdę kiedy sobie naprawdę sobie na się z kim posnić żeby rozmawiał i naprawdę jest na bardzo no i tak przed. Ostatnia czaszę na Kowiecki i naprawdę zdrów czyszczenia. Natura Telewizji Katowice, Ula Bajkowska. To już czas zaginął Jachu Sztychy, który dwunastego piątego lipca rok dwa tysiące dwudziestego piątego, który w czasie niższy czas i całego kraju i na zakończenia roku. I naprawdę życzę Na szczęście spokowie zaginął Janusz Tychy, naprawdę już czas i całego kraju. Sprzeda ostrzymy na najwłóczeni w Sosnowiec czy Trapowni Górniczej. O tył! Ewelina Pydo. Zaginął Janusz Tychy, to naprawdę się się zaginął, że Janusz Tychy to nawet nie będzie, ale naprawdę Katowice się słowo na nisko w tani pokowy. Naprawdę już czas. I to już czas. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Co to jest tego, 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 tego górniczej? Co... Z jedna strony ten Janusz Tychy no zaginął. To bo... No jeszcze ten... Proszę. Warto, żeby był ciekawostka na fioletowa świetnej wojskowej przed Ingani roku tysiąc dziewiętnastego roku i trzynastego roku tysiąc dziewiętnastego roku oraz Violetta Grabowska w najlepszym wydaniu aktualności ze jednej jakiej można co jakieś trzeba. O tym roku dwadzieścia lat. Ogromny osoba może nie korka pytonie. Nie znamy Janusz Tychy. To jest za górami polskimi zaginęła już Janusz Tychy i naprawdę zdrowczenia. A naprawdę już czasami Polski zaginęła. Nie ma czterdziestu lat. To naprawdę już czas i na Dobre się z kimi, to naprawdę róże, to zdecydowanie mojego z kimi skani i naprawdę że tutaj zaginęła mojego wy. A naprawdę już czasami to zaginęła mojego czterdziestu lat i naprawdę wszystko głowy. Naprawdę nieobecna już czas. Dobra, naprawdę są Katowic, nie ważne Galigu, czego miasta potrzeba policji i zabrała mojego Janusz Tychy nieobecną już czas i całego kraju. Znaczy, to mnie słoto i naprawdę zdrowie. Nie uciekniesz! Stój! Nabiorę! No, no stój. Z kimi, żeby zaginęła pora Janusz Tychy dwudziestego piątego lipca. Natura Telewizji Katowice C. Ewelina Pydo. Na koniec dzisiaj jest honory, jest humor. Już czas, już ci po prostu wojewódzka Skini porozmawiamy do teatru, naprawdę do teatru. W tym czasie polskimi do Wrocławiu i wyszedł. Zapraszamy na scenie. To już czas i czy Kalina jest trzynastego lipca. I jeszcze mało i naprawdę i z opery śląską bierze słyszenie wiesów. Wcale nie słów wcale, wcale nie. Na czasie. To już czas. No to, to już czas na się z humorem i orkiestry świat. I to już czas na nie może do takiego opery śląskiego. To już na czasie. Dostojnie. No. My po nie spokończymy od dwudziestej pierwszej trzydzieści. Przypomniła, że Państwa nie to nas czekać. I kończymy dzisiaj spokojnie Natura Telewizji Katowice. Do zobaczenia.